W dzisiejszym odcinku będę pytał się losowo napotkanych graczy, czy subskrybują mój kanał. Jeżeli tak jest, dostają oni wtedy tysiąc P L N, a jeżeli nie, to wciąż mają szansę, aby otrzymać nagrodę. Wystarczy jedynie zasubskrybować kanał i odpowiedzieć na jedno z pytań. Kiedy wybuchła druga wojna światowa? <laughs> Co tu się stanęło? Mordo. Oglądasz coś na M T A? O! O Boże, to już ja już czuję cringe'ówę. TheSzefa? Andiego? O, to słuchaj. Tutaj taka tam. Dobra, znikam. <laughs> Pozdrawiamy kolegę. Odzyskałem kurwa wiarę w ten odcinek, naprawdę. Naprawdę odzyskałem wiarę w ten odcinek. Przydałoby się znaleźć jakieś osoby, które nie wiem, a właśnie albo biegają, albo gdzieś stoją, nie? Tak, tak by było najlepiej. Tylko że właśnie ciężko kogoś złapać. No pięćset osób jest. Siema. Pytanie mam. Oglądasz coś na Y Z M T A? Jak zawsze to sama formułka. Słucham, słucham, czyli słucha YouTube'a, okej. Nie, okej. Jeżeli dasz suba na pewien kanał, to dam ci pięćset P L N. Wchodzisz w to? Coś czuję, że chyba odmówi. O Jezus, a co tu się stanęło? Dobra, ja już tutaj mam odpalony kanał. Jak, jeżeli subik wpadnie, to oczywiście jest pięćset P L N plus pytanko na kolejne pięćset P L N, ok? Jeżeli teraz powiesz mi, ile to jest dwa, dwa plus dwa razy dwa, to dam ci kolejne pięćset P L N. sześć. Prawdopodobnie to jakiś... Gdzie no? <laughs> O Jezus. Dobra, i kolejne tysiąc poszło. No, koleżanka była tutaj trochę zamulona. Niki, chodź na bok. Sama się zgłosiła, albo on się zgłosił, nie wiem. Zaraz zobaczymy. O, jest idealnie, słuchajcie. Nie oglądam, a co? Masz szansę zdobyć pięćset P L N, jeżeli dasz teraz subika. Wchodzisz w to? Nie, no mało. Jak mało? Powiesz mi wzór na pole kwadratu, to dam ci tysiąc. Miałem dwójkę z matmy, z klasy na klasę. Chociaż czekaj, o, jest coś, jest coś w głowie się pojawiło. Ale to pewnie internecik, tak. <laughs> Proszę. Miłego. <laughs> Suba dam. Suba dam, zobaczymy, słuchajcie. Słuchajcie, oczywiście wszystko jest tutaj robione pod content. Ja tutaj nie staram się pod przykrywką kupować <laughs> subów czy coś, bo w sumie czy byłby za to ban za takie coś? Wydaje mi się, że nie. Aczkolwiek nie jest to dobra metoda na pozyskiwanie subskrypcji na kanale. Przypomina mi się y, <laughs> robienie sub za sub, jak to kiedyś było. A jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam jak najszybciej to zrobić. Yo, gdziekolwiek. Ciekawe, gdzie mnie zabierze. Kojarzysz może, może taki kanał na y TheSzef? No jak? Trzymaj tu kaskę i teraz dam ci drugie tyle, jeżeli odpowiesz mi na pytanko. Kiedy wybuchła druga wojna światowa? Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego. Dobrze, dobrze. No te... <laughs> Nie wiem, ile już wydałem dzisiaj, ale to nie jest istotne. O kurwa. Możesz kogoś pozdrowić. No to pozdrawiamy mamę, tatę i rodziców. Yy, siemano. Dawaj na giełdę, L S. Ja mam takie wyzwanie. Subskrybujesz kanał theszef? To jeżeli teraz dasz subika, to ci dam pięćset P L N. Dobra, rzeczywiście subik wleciał. Gdzie na mordo? Jak powiesz mi, ile cztery do potęgi drugiej, to ci dam drugie tyle. Jak powiesz mi, ile to jest cztery do potęgi drugiej. Nie wiem, to jest tak proste, on to powinien powiedzieć... No trochę mu to zajmuje, ale... O, szesnaście. Dobra, gdzie na... Proszę bardzo, ja już schodzę z tego motorka. Dzięki, mordo. Co to w ogóle jest za spotkanie? Przebieralnia C J. Ożebieralnia C J napisałem. Kurczę, Krzysiek mi się wsiadł. Dobra, <laughs> słuchajcie, mam dla was konkurs. Subskrybujecie taki kanał theszef na YouTube? Dawaj na kopkę. Też pojadę. A ty, Krzysiu, chcesz też pięćset P L N? Za darmo. pięćset P L N. A to z chęcią. Dobra, to czekam, aż przyjdzie. Daj nazwę. Dobra, słuchajcie, widzę, że Krzysiek właśnie dał subika, także leci do niego pierwsze pięćset P L N. Dobra, ten Tomi chyba jednak nie chce zgarnąć dodatkowej sumki. I jeszcze jedno o pięćset P L N. To pierwszy, ten lepszy. <laughs> I ile to jest? cztery razy dwa plus dwa. osiem. Źle odpowiedział, źle odpowiedział. Tomi. Tomi. Dobrze odpowiedział Tomi. Tomi, dobrze. Jest pięćset, jest pięćset, yeah. Dobra, słuchajcie, ja tu nie przyjechałem bez powodu. Lecę kopać dwieście ton.